Często mam problem z tym, że używając słuchawek, po pewnym czasie bolą mnie uszy. I Laura i Jeremy też mieli z tym problem i postanowili coś z tym zrobić. Mianowicie skonstruować własne, spersonalizowane wkładki, gumki na słuchawki. Oczywiście w tym momencie dostępne tylko na główne modele, ale w jaki sposób są one personalizowane? Otóż jest aplikacja na smartfona, którą skanuje się uszy, kształt tych uszów, robi się z tego model 3D, który jest wysyłany do firmy MyFit Solutions. Oni ten model przerabiają na takie właśnie dla Was skustomizowane gumki. Co się dzieje dalej? Płacicie $65 i dostajecie taką parę do domu i możecie już zapomnieć o bólu uszu. I za to jest nagroda. Nagroda CES Innovation. Congratulations. CES Innovation 2020. Więc faktycznie jest to nowość, jest to coś, co wydaje się być innowacyjne i pytanie, czy wy też macie tak samo? Napiszcie w komentarzu pod filmem, czy was też czasami bolą uszy. Pytanie do operatora, czasami cię bolą uszy od słuchawek?
Bolą mnie.
Ach. Także jak najbardziej wydaje mi się, że jest to rozwiązanie konieczne na rynku i bardzo dobrze się pojawiło. Jesteśmy na stoisku firmy Pitaka i tu znalazłem super wielofunkcyjną ładowarkę. Nasza pani koleżanka tutaj z Chin. Dzień dobry. Ni hao. <laughs> No, I'm just showing the multiple charger. Mamy taką tutaj ładowarkę, słuchajcie, i możemy naładować na niej kilka urządzeń. Mianowicie, oczywiście zegarek Apple Watch. Tutaj po tej stronie możemy naładować AirPodsy nasze z ładowarką bezprzewodową, oczywiście od Apple'a. Albo inne słuchawki, które oczywiście są ładowane bezprzewodowo. No i oczywiście w tym miejscu możecie naładować waszego smartfona, tak? Ale to jeszcze nie wszystko, słuchajcie, tutaj mamy, zobaczcie, gniazdo do ładowania innego jeszcze urządzenia, po prostu przewodowo, czy właściwie no, po prostu na gniazdo i możemy sobie to gniazdo zamienić. Albo jest to gniazdo Lightning, zobaczcie, albo jest to gniazdo USB-C. Ale, moi drodzy, to jeszcze nie wszystko, słuchajcie, Chińczycy to są prawdziwi krejzole, bo tutaj jest taka dodatkowa kieszeń. Tutaj jest taka dodatkowa kieszeń i Chińczycy to są fakt bardzo super krejzole. I zobaczcie, co w tej kieszeni jest. Uwaga, uwaga. Prezerwatywa jest w tej kieszeni. Firmy Trojan. Trochę taka dziwna nazwa, ale takie coś faktycznie przychodzi w pudełku. Więc krótko mówiąc, zachęcają, żeby ładować urządzenia i także rozładować trochę napięcie. Bardzo mi się to podoba. Firma Pitaka z Chin, z Shenzhen. Tutaj koleżanka, come on, come. You will be on the video. What's your name?
Lily.
Lily.
Greet our viewers. Say hello.
Hello.
O, widzicie, to właśnie panie wam wysyłają urządzenia z Pitaki, także myślę, że to bardzo ciekawe, bardzo ciekawe urządzenia. Ok, to co tutaj mam, to ThinkPad X1 Fold, czyli tak naprawdę składany komputer, przynajmniej tak twierdzi Lenovo. 3,3 cala ekranu w proporcjach 4 na 3, czyli bardziej gdzieś tam skłaniający się w stronę kartki papieru. Jest to praktycznie pełnoprawny komputer, w środku procesor Intel, operuje to wszystko na systemie Windows 10, no i co oczywiście najważniejsze, jest to komputer z ekranem elastycznym, który możemy złożyć do postaci takiego kajeciku. Obudowa tego komputera ma jakby tutaj dołączone takie skórzane etui na stałe. No i po rozłożeniu mamy normalny tablet, który pozwala nam, czy tablet, czy komputer, który pozwala nam na pracę chociażby w dwóch oknach jednocześnie lub na całej dużej przestrzeni tego ponad 13-calowego ekranu. W zestawie, oczywiście oprócz tego kajecika, w którym mamy cały komputer, mamy także klawiaturę. Tę klawiaturę możemy magnetycznie przyczepić na jedną stronę naszego komputera i w ten sposób korzystać z tego już jako coś, co jest po prostu komputerem z klawiaturą, a nie już tabletem składanym, można powiedzieć, czy składanym komputerem z samym ekranem w pełni dotykowym. Także tak to się prezentuje. Bardzo robi to duże wrażenie, ponieważ pierwszy raz mam do czynienia z czymś tak dużym składanym. Widziałem już składane smartfony, ale to zdecydowanie przewyższa to, jeżeli chodzi o wielkość. Jeżeli chodzi o jakość, ten ekran faktycznie jest ostry, jest jasny, natomiast oczywiście to zgięcie, no widać i ono się rzuca w oczy. Dowiedziałem się, że wytrzymałość tego urządzenia, tego ekranu ma być na 4-5 lat, więc no, czyli taki cykl praktycznie dużo dłuższy niż w teorii używamy komputer. Natomiast cena tego urządzenia wynosi 2499 dolarów, czyli jakieś 10 tysięcy złotych, a zatem można powiedzieć, że cena urządzeń składanych spada, bo przecież pamiętajmy, z jaką ceną zaczynał Galaxy Fold, który Windowsa na pokładzie nie ma, a ma także dużo mniejszy ekran. No i jest smartfonem, a nie komputerem. Jeżeli chodzi o dostępność, no to słuchajcie, będzie to w połowie roku 2020, czyli gdzieś pewnie w trzecim kwartale ten komputer powinien się pojawić na rynku. Czy będzie w Polsce, czy nie, tego jeszcze nie wiem, natomiast w Stanach na pewno będzie można go kupić. ThinkPad X1 Fold. Jeśli myślicie, że jesteśmy właśnie w sekcji pornograficzno-seksualnej CES 2020, to się mylicie. Jesteśmy, uwaga, w sekcji zdrowia, seksualnego zdrowia. W tym przypadku jest tutaj urządzenie wielofunkcyjne, urządzenie wbrew pozorom nie przeznaczone tylko dla kobiet. Jest to nowoczesny wibrator, nie smart, bo nie sterowany za pomocą aplikacji jeszcze, ale plany pewnie już takie są, sterowany za pomocą przycisków, który ma kilka funkcji. Ma masażer, który ma stymulować Symulować stymulację punktu G w ten sposób, że tutaj rusza się taki obcy w środku. Generalnie całe urządzenie jest robotem, które ma ponad 250 części w sobie. I mamy tutaj możliwość stymulowania właśnie punktu G, ale mamy także możliwość stymulowania innych, że tak powiem, narządów, łącznie z funkcją lekkiego ssania. Także jest to urządzenie generalnie, które może działać, dwie funkcje mogą działać jednocześnie. Jak zresztą widzicie, mamy tutaj dostosowywalne to ramię. Każda kobieta, czy każdy mężczyzna, bo podobno mężczyźni też tego mogą używać, są inni, każdy człowiek jest inny, w związku z tym dlatego jest to tak mocno konfigurowalne, żeby do narządów każdej osoby się to dostosowało. Bardzo ciekawe urządzenie, kosztuje prawie $300, około $250. Można zamówić na stronie, można zamówić online. Ciekawe. Ciekawe, że coś takiego mamy na targach technologicznych, przypominam, CES 2020. Co sądzicie o takim urządzeniu? Jak to wygląda? Trochę wygląda podobnie jak lampka nocna. Dajcie znać w komentarzu, bo mnie zaciekawiło, chociaż chyba jednak nie chciałbym sam go używać. Fibaro Home Center 3, czyli najnowsza i najbardziej zaawansowana centralka do smart home, a właściwie do po prostu IoT na świecie. Najnowszy produkt, który zmienił nieco swój design. Jak widzicie, teraz wygląda trochę bardziej jak konsola do gier. Dużo mniejszy, dużo bardziej gustowny, dużo bardziej elegancki design, przede wszystkim też bardziej praktyczny. Chociażby dlatego, że nie ma tutaj już wystających anten, które w poprzedniej centralce były. Teraz anteny są schowane do środka. No i nawet pomimo tego zabiegu mamy tutaj do dyspozycji większy zasięg naszego całego smart home, więc bardzo fajnie. Ale oczywiście zmian jest nieco więcej, ponieważ chociażby oprócz tego, co zawsze Fibaro obsługiwało, czyli protokół Z-Wave, Smart Home Z-Wave, teraz mamy także wbudowany chip Zigbee, który pozwoli na jeszcze większą integrację urządzeń innych niż Fibaro, które po prostu użytkownicy będą chcieli do takiego systemu Smart Home podłączyć. Są jeszcze inne nowości, chociażby na przykład polepszone bezpieczeństwo przez zaszyfrowanie wszystkich danych, które są, więc nawet jeżeli ktoś by taką centralkę ukradł wam z domu, no to nic się tutaj nie stanie, ponieważ żadnych danych z takiej centralki nie odczyta. Także jest zabezpieczenie od tego, aby przy aktualizacji systemu nie wystąpiły jakieś problemy, w związku z czym są dwie partycje na dysku. Dzięki temu, kiedy zostanie system zaktualizowany, to ta stara wersja zostanie również zachowana, więc w razie gdyby był jakiś problem, można zawsze wrócić do tej starej wersji. No i poza tym oczywiście zwiększona specyfikacja, ulepszona specyfikacja, zwiększona wydajność, w związku z czym cały system Smart Home działa dużo szybciej, nie ma już żadnych lagów. No i oczywiście także postarano się tutaj także o lepsze odprowadzanie ciepła, w związku z czym centralka się też nie będzie przegrzewać. Także krótko mówiąc, Polepszona specyfikacja, polepszone możliwości, również te, jeżeli chodzi o integrację, a zmniejszony rozmiar, ładniejszy design, no i krótko mówiąc, centralka naprawdę przyszłościowa do wszystkich systemów Fibaro, która jest częścią grupy Nice teraz, także te urządzenia również będą tutaj zintegrowane za pomocą tej centralki, a także wszystkie inne firmy, z którymi Fibaro współpracuje. Zresztą cała lista jest tutaj za mną. Samsung, Google, Amazon, D-Link, Netatmo, Sonos, Philips, Yamaha, IFTTT i wiele, wiele więcej. Z tymi wszystkimi firmami Fibaro współpracuje. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o Fibaro Home Center 3. Obiektywy do smartfona to nic nowego, co prawda, ale zawsze były z nimi jakieś problemy. A to były słabej jakości, a to odpadały od telefonu, bo były przecież na zwykłe takie po prostu zapięcie, na zwykłą klamerkę. Otóż firma Shift Cam i piękna przedstawicielka Alison to jest tej firmy, tutaj zaprezentowali, słuchajcie, case'a z wymiennymi obiektywami. Pierwsza, oczywiście podstawowa wersja kosztuje 59 dolarów i ma zestaw multiobiektywów, które możemy wykorzystać na przykład w tym iPhone'ie. Generalnie case'y na razie są dostępne tylko na iPhony od 7 do 11 Pro Max. I tutaj jest taka kwestia, że możemy sobie na przykład zrobić filtr polaryzacyjny na nasz obiektyw. Możemy sobie także zrobić czterokrotny zoom optyczny zamiast dwukrotnego zoomu optycznego. Możemy sobie zrobić szeroki kąt ze 4 razy szerszy kąt niż zwykły aparat na głównym aparacie, dzięki czemu mamy też wyższą jakość niż na tym zwykłym aparacie szerokokątnym w iPhone'ie. No i przede wszystkim możemy także zrobić makro, czyli możemy z bardzo, bardzo bliska robić zdjęcia jakichś obiektów. Na przykład Chinek. Oczywiście case'y występują w różnych wersjach, w różnych kolorach, no ale oczywiście minusem jest to, że to nam wystaje. Co więcej można zrobić? Można wyjąć taką, dokupić sobie prawdziwy obiektyw, co prawda już droższy, bo 79 dolarów, ale naprawdę prawdziwy metalowy obiektyw z super jakości optyką i uzyskać jeszcze lepszą jakość i do robienia zdjęć smartfonem. Więc jeżeli nie chcecie zabierać aparatu na wakacje, to wystarczy coś takiego tego typu zabrać. Możemy sobie wymieniać różne obiektywy, mamy oczywiście też makro, mamy szeroki kąt, mamy zoom. How many times zoom? Two times zoom. Ale z lepszą jakością ten two times zoom. Więc tak to wygląda. Dostali tutaj Państwo za to nagrodę. Zobaczcie, jest nagroda. I won't crush it. Nagroda za Mobile Devices and Accessories, czyli za najlepsze akcesoria do smartfona. Więc zostali docenieni przez CES. Myślę, że się należy. Bardzo dobry produkt. Congratulations. Ah, okay, I will comment. Yes, do more, do more. Yes. Oh, my, oh. Yes, to jest masażer taki jak taki zwykły, co możecie w tych chińskich sklepach kupić, ale on wibruje. On wibruje, bo on jest po prostu na baterię. I no jest to bardzo przyjemne, naprawdę. Co to się dzieje tutaj, nie wiem, ale jest to bardzo przyjemne. Oh, my blood pressure is rising. <laughs> Oh, Soundwave, okay.
Yeah, this is a sound wave, new technology.
Oh, new technology. And what does it do? It like helps you with your health or?
So it goes deeply into your fascia, like ligaments, bones, and muscles.
Okay. Oh. Oh.
You feel it?
Yes, I do. Yes, that's perfect. So if you have like tired muscles, you can like soften them or with this.
Yeah.
To urządzenie, słuchajcie, to jest, się dzieli na dwie rzeczy. Tutaj mamy takie mniejszą wersję do prywatnego użytku, ona kosztuje 300 dolarów, a tutaj drugą pokazują takie do salonów masażu, gdzie po prostu dla komercyjnego użytkowania można sobie to kupić. W każdym razie to kosztuje 300 dolarów i naprawdę robi wrażenie. To nie są wibracje, to są fale dźwiękowe, którymi masuje się albo nasze mięśnie, albo nasza głowa. Możemy tego użyć chociażby do masażu, no nie tylko do głowy, w każdym razie do jakichkolwiek innych mięśni. Ja na przykład chętnie bym sobie wymasował łydki tym i mam nadzieję, żeby pomogło. Fale dźwiękowe, nowa technologia z South Korea, z Korei Południowej. Annyeonghaseyo i pozdrawiamy. Do widzenia z CES.